Nam zależy kropka pe el. Merytoryczne źródło informacji.
Dobromir Sośnierz, Partia Wolność, poseł do Parlamentu Europejskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Powoli dobiega końca ta kadencja, ponieważ coraz więcej mówi się o nadchodzącej kampanii. Czy to już pora podsumowywać Pana działalność w Parlamencie Europejskim?
No, z mojego punktu widzenia to ten to jest trochę za połową, nie jest to tak jeszcze całkiem koniec, no bo ja mam raczej krótką perspektywę. dwudziestego drugiego marca dopiero będzie rok, jak jestem, jak jestem w Parlamencie Europejskim, a tutaj już trzeba się pa- pa- pakować na kampanię wyborczą z powrotem. No mam nadzieję, że tylko na kampanię i jakoś to się tam jeszcze przedłuży. No ale na razie no rzeczywiście powoli zbieramy szyki do, zbieramy szyki do kampanii wyborczej. Oficjalnie prace parlamentu kończą się tam w drugiej połowie kwietnia i wtedy zaczyna się taki oficjalny okres wyborczy, kiedy już Parlament Europejski nie pracuje. No i potem w czerwcu, mimo że formalnie jeszcze jest się posłem, to jeśli nie jest się wybranym na kolejną kadencję, to już nie ma żadnych tam prac w zasadzie takich typowo parlamentarnych. Kadencja właściwie funkcjonalnie kończy się w połowie kwietnia, formalnie na końcu, na koniec czerwca.
Do samego Parlamentu Europejskiego jeszcze wrócimy, natomiast ja zapytam o tą koalicję, ponieważ yy, na razie powiedzmy nie ma kampanii, ale są już, są już takie wstępne działania marketingowo-propagandowe i widzimy na nich prezesa Partii Wolność, widzimy Konrada Berkowi-, Berkowicza, widzimy narodowców, widzimy pana Brauna, ale Dobromira Sośnierza nie widać na tych zdjęciach. Więc jaka jest pana pozycja w tej koalicji?
Nie wiem, nie wiem, kto robił zdjęcia i, i, czym się, i czym się kierował. No to nie jest pytanie do mnie. No.
Zmierzałem oczywiście do tego, mm, wiele osób pyta, z jakiego okręgu będzie pan kandydował, z jakiej pozycji.
No będę, wszystko na to wskazuje, kandydował ze swojego okręgu, ale z ostatniego miejsca, bo tutaj yy, pan poseł Jacek Wilk ma obiecane, obiecaną jedynkę, więc no ja będę kandydował z ostatniego miejsca, tak jak Janusz Korwin-Mikke na Dolnym Śląsku, yy, zgodnie z planami, więc yy, no.
Tu widzę, że listy szykują się bardzo ciekawe, mocne, mocni zawodnicy na jedynkach i na ostatnich miejscach, tak?
No mam nadzieję, że we wszystkich okręgach będą, będą ciekawe listy. Szczerze mówiąc nie znam. Ja w sztabie wyborczym nie jestem, też rzadko, no jestem trochę odcięty od polityki krajowej ze względu na to, że większość czasu bywam jednak w, w Brukseli i tam się zajmuję swoim odcinkiem pracy. Nie jestem we wszystkim na bieżąco i pewnie może dlatego nie mam, nie mam je na jakichś zdjęciach. Yy, nawet nie zauważyłem, że mnie tam nie, znaczy, że jest jakaś kampania, która mnie pominęła, ale no Jest to naturalny niestety dystans i ja mogę wszystkich rzeczy na bieżąco nie wiedzieć.
Okej, a co pan o tej koalicji sądzi? Sojusz wolnościowców z narodowcami, z Grzegorzem Braunem, z Piotrem Liroyem Marcem i tak właściwie nie wiadomo z kim jeszcze.
Tymczasowo myślę, że to jest dobre rozwiązanie, ponieważ w wyborach europejskich różnice programowe takie, jakimi partie operują na poziomie krajowym, są w zasadzie nieistotne. Tam mamy program wspólny, łatwo go wypracować między tymi siłami, wspólny program. No, mam, mamy zamiar powstrzymywać szaleństwa Unii Europejskiej, stopować je na tyle, na ile będzie to możliwe, opóźniać ich postępy legislacyjne. I w tym chyba wszyscy się możemy zgodzić, w tym, czemu, czemu w tej Unii zaprzeczamy. Pewnie gdybyśmy doszli do, do punktu, w którym mielibyśmy powiedzieć, jak Unia dokładnie ma wyglądać, to byśmy się już poróżnili. A natomiast nic nie wskazuje na to, żebyśmy mieli rządzić Unią Europejską w następnej kadencji. Raczej będziemy się starać po prostu ograniczać jej szkodliwy wpływ na, na Polskę i tutaj mamy, mamy całkowicie spójne poglądy.
Mhm. A tak oceniając realne, realnie szanse wyborcze, ostatnio siedem procent. W co tak naprawdę ta koalicja jest w stanie, co ta koalicja jest w stanie zwojować? Czy tutaj są ambicje na wynik dwucyfrowy, czy na przekroczenie progu wyborczego?
No to najtrudniej powiedzieć, bo to, bo to od tak wielu rzeczy zależy, że trudno się silić na takie proroctwa. Potencjał jest moim zdaniem na nawet ponad dwadzieścia procent w tym sensie, że to jest liczba ludzi, która jest w stanie opowiedzieć za takim eurosceptycznym ugrupowaniem już teraz. Nawet tam w, w moich badaniach, które tam robiłem ostatnio, opiniach Polaków na, na temat Unii Europejskiej, to wyszło nam, że, że to jest już trzydzieści trzy procent przy odpowiednim zadaniu pytania, przy odpowiedniej narracji możemy osiągnąć nawet trzydzieści trzy procent odpowiedzi za wyjściem z Unii już teraz. No pytanie, czy ten elektorat po pierwsze będzie kierował się akurat tymi kryteriami, które powinny być w tych wyborach najważniejsze, czyli naszymi relacjami z, z Unią Europejską i programem typowo europejskim, czy będzie się kierował raczej polityką krajową, gdzie znowu emocje sporu między PiS-em a Platformą zagłuszą zupełnie to, czym tak naprawdę Parlament Europejski będzie się zajmował i, i po prostu nastąpi przeniesienie takie proste podziałów krajowych na, na te do wyborów europejskich. Obawiam się, że to jest całkiem realny scenariusz, ale też no, naszym zadaniem jest spróbować Polakom Zaserwować taką, taką perspektywę, która będzie przekonująca i, i, i da im powód, żeby głosować według innych kryteriów do tych wyborów, w tych wyborach europejskich. Od tego, jak na ile nam się to uda, zależy nasz wynik. Może, może się skończyć na, na jakimś słabym wyniku, jeśli to się zakończy niepowodzeniem, a właśnie nawet dwucyfrowym, jeśli, jeśli rzeczywiście elektorat... No i druga rzecz, która jest bardzo istotna, to przekonanie tych, tych wyborców sceptycznych wobec Unii Europejskiej, że siła eurosceptyczna w Polsce jest tylko jedna, bo przez niektórych błędnie PiS jest traktowany jako taka siła eurosceptyczna, mimo jasnych deklaracji jej liderów, że wcale tak przecież nie jest, że oni kochają Unię, tylko trochę inną miłością niż, niż Platforma Obywatelska i nawet opowiadają się za kolejnymi krokami w kierunku głębszej integracji, jak Armia Europejska. Kilka razy już takie balony były z Polski wypuszczane właśnie przez Prawo i Sprawiedliwość. Także to wyborcy powinni dostrzec w końcu to, że Prawo i Sprawiedliwość nie jest żadnym ugrupowaniem eurosceptycznym i eurosceptyczna siła jest w tej chwili tylko jedna, bo wszystkie inne partie, inicjatywy, łącznie z nowo powstającą inicjatywą Gwiazdowskiego, nie opowiadają się za, nie opowiadają się przeciwko członkostwu w Unii Europejskiej po prostu. Więc a, a, ani jakimś specjalnie głębokiemu jej ograniczaniu nie mają tak krytycznego stosunku jak, jak my, więc jeśli ktoś naprawdę jest zaniepokojony kierunkami, w jakim Unia Europejska zmierza, no to powinien głosować na tą koalicję. Pytanie, czy właśnie wrażenie, jakie sprawia PiS, że taką partią eurosceptyczną jest, które wynika z, ze zwarcia, w jakim się znajduje, w konflikcie, w jakim się znajduje z władzami Unii Europejskiej, nie przesłoni ludziom tego, że przecież to, to jest tylko kłótnia o to, kto komu ma czego tam zabraniać, czy nie zabraniać w tej Unii, kto ma kierować, w jakim kierunku ją pchać, a nie, a nie na temat jej realnego kształtu, a tym bardziej naszego uczestnictwa w niej, bo, bo PiS no, jasno deklaruje, że chce w Unii pozostać i pogłębiać integrację. Także
Wspomniał pan postać Roberta Gwiazdowskiego. Czy należy pan do tych osób, które uważają, że on nie jest przeciwko Unii Europejskiej, więc nie odbierze wam elektoratu w tych wyborach?
nie wiem, znaczy gdyby ludzie kierowali się racjonalnymi przesłankami w wyborach, no tak powinno być, no bo mówię, no w te wybory powinny być o tym, jakie powinny być nasze relacje z Unią i jak powinny wyglądać zachowanie naszych posłów w Parlamencie Europejskim, czego oczekujemy od posłów tam.
Więc gdyby ludzie podchodzili racjonalnie do tego, no to nie powinni ci, którzy są sceptykami, głosować na Roberta Gwiazdowskiego, bo on już na wstępie powiedział, że, że jest, tak jak to określił, uniorealistą, ale no z jego dalszej wypowiedzi wynika, że podtrzymuje mrzonki na temat tego, że Polska może pozostać w Unii i, i, i ją zmieniać od środka, nadawać jej, jej kierunek, że Europa może stać się taką Europą ojczyzn i, i tak dalej, i tak dalej. No to wiemy, że, znaczy wiemy jak wiemy, no ja to wiem, a jak widać nie, nie wszyscy to się z tym zgadzają, że jest to kompletna ułuda, że Unia Europejska jest zaprojektowana właśnie jako narzędzie hegemonii Niemiec i Francji i niezależnie od tego, kto tam będzie rządził, to z całą pewnością nie pozwoli, żeby to narzędzie im się z rąk wymknęło. Jesteśmy poddani niemieckiej dominacji i ta, ta dominacja się zacieśnia. Unia jest w marszu ku zacieśnianiu integracji. To jest realny kierunek i my nie jesteśmy w stanie na to wpłynąć. Widać, że nasze wysiłki są w tym zupełnie bezowocne i bezcelowe. Widać, jak, jaki efekt przyniosło starcie między Unią Europejską a rządem Prawa i Sprawiedliwości, upokarzającą klęską po prostu i wręcz stworzeniem precedensu na przyszłość, że Unia może pomiatać państwami członkowskimi, lekceważyć traktaty, lekceważyć ich prawa i państwa członkowskie niewiele mogą na to poradzić. Nawet jeśli rząd posiada dość spore zaplecze społeczne, dość spore poparcie, to w tej, w tej potyczce po prostu został zmiażdżony i, i to powinno zakończyć mrzonki na ten temat, że możemy coś w, w Europie zmieniać. Jeśli ktoś podtrzymuje takie, takie szkodliwe złudzenia, no to rzeczywiście dla niego Robert Gwiazdowski może być atrakcyjny, a dla tych, którzy już się do Unii Europejskiej naprawdę zniechęcili, nie powinien. Natomiast ludzie się kierują często bardzo irracjonalnymi przesłankami w czasie głosowania i głosują nie dlatego, że, że zupełnie czasem wbrew własnym przekonaniom na partię, która w dziewięćdziesięciu procentach sprzeciwia się temu, co oni, co, co oni myślą, ale jakiś jeden postulat, y, który akurat jest w tym momencie omawiany, ich zainteresował, albo dlatego, że po prostu nie lubią tych drugich bardziej niż, niż tych pierwszych. No przecież cała wojna między PiS-em a Platformą, które niewiele różnią się między sobą programowo, rozpala przecież tyle emocji w, w Polakach, że jak, jakby tu rzeczywiście o nie wiadomo jak istotne sprawy oni się spierali. Zupełnie tak nie jest przecież. Więc ja nie podejmuję się w związku z tym wyrokowania, Bo, bo o ile potrafię przewidzieć jakieś racjonalne rozumowanie, gdybym potrafił zrozumieć logikę, jaką posługują się wyborcy, no to bym wiedział, że jeśli będzie tak, no to, no to zagłosują na tego, jeśli będzie inaczej, zagłosują na innego, ale nie potrafię tej, tej, tej logiki odgadnąć. Gdybym potrafił, to pewnie te dwadzieścia procent mielibyśmy w kieszeni, no ale właśnie nie potrafię i nie potrafię przewidzieć, co ludziom strzeli do głowy i na kogo będą głosowali w kolejnych wyborach.
A jeszcze co do tego badania opinii publicznej, które pan tutaj, na które się pan powołał, czy to pana badanie, to, które, które pan przedstawił opinii publicznej, czy ono z kolei jest wiarygodne, ponieważ no, różne plotki chodzą o tego typu badaniach, więc jakby pan mógł nieco więcej powiedzieć. Plotki mówię w takim sensie, że no ja też mogę zlecić badanie i, i będę klientem, tym samym może się okazać jutro, że mam na starcie piętnaście procent.
Znaczy nie, tutaj nie badaliśmy sondaży dla partii, dla partii politycznych, tylko opinie o Unii Europejskiej, przekonania na temat Unii Europejskiej bez, bez jednoznacznego wskazywania, na kogo się chce głosować. Unikaliśmy tutaj tego. Znaczy my, no to, to wykonała pracownia Estymator, więc taka raczej renomowana, trudno posądzać ją o to, żeby, żeby była na usługach partii Wolność, czy tam partii Korwin, czy eurosceptyków. Raczej badania wykonane są rzetelnie. Oczywiście, że jest też tak, że, że sposób zadawania pytań może znacząco wpływać na, na otrzymywane odpowiedzi i żaden, żaden sondaż nie jest w stu procentach wiarygodny. Natomiast wiele ciekawych informacji z tego wynika. No, chociażby właśnie to, że w zależności od tego, jak zadamy pytanie, to eurosceptyków mamy od pięciu do trzydziestu trzech procent. Bo jeśli pytamy o to, czy to dobrze, że Unia jest w Unii, że to Pols- dobrze, że Polska jest w Unii Europejskiej, to pięć procent tam z hakiem, niecałe sześć procent odpowiada tylko, że to źle, że Polska jest źle, źle lub raczej źle. Natomiast jeśli zadajemy pytanie w ten sposób, że czy, jeśli, że, czy zgadzasz się ze stwierdzeniem, że Polska już osiągnęła to, co miała osiągnąć w Unii Europejskiej, uzyskała to, co mogła uzyskać i teraz będzie jej tylko coraz trudniej i w zasadzie może tą Unię Europejską opuścić, no to właśnie otrzymujemy aż trzydzieści trzy procent odpowiedzi, które się zgadzają z tą, z taką, z takim zdaniem, z takim sformułowaniem. No zresztą prawdziwym, no bo tak rzeczywiście jest. No i teraz od, na, od nas zależy, czy uda nam się przekonać społeczeństwo, że to zdanie jest prawdziwe i w tym momencie istotne, no bo, no bo rzeczywiście wiemy, że z Unia Europejska coraz mniej, nawet pomijając to, że oczywiście te, te, te korzyści z Unii były przeszacowane, a nie doszacowane koszty naszego uczestnictwa tam i zawsze negatywy przeważały nad pozytywami, to w tej chwili te, te, ten kij jest coraz dłuższy, a marchewka coraz, coraz mniejsza. I już wiemy, że od stanu praworządności będzie to uzasadniane, więc czyli od tego, przekładając to na taki chłopski język, czyli od tego, czy władza w danym kraju nam się podoba, no więc wiemy, że władza w naszym kraju się Unii nie podoba, więc będziemy mieli mało pieniędzy, dopóki będziemy wybierać władzę, która się Unii nie będzie podobała. Będzie to uzależniane na przykład od stopnia bezrobocia wśród młodzieży. Mamy niskie bezrobocie wśród młodzieży, a będą dotacje uzależnione od wysokiego bezrobocia, czyli te kraje, które prowadzą złą politykę gospodarczą, będą nagradzane dodatkowymi subwencjami. Jeśli chodzi o badania naukowe, to jesteśmy po prostu w jakimś zupełnie promilu, dostajemy pieniądze na, na, na rozwój naukowy już w tej chwili, czyli pogłębia się nasza przepaść technologiczna wskutek uczestnictwa w Unii, bo się dokładamy, a, a, a korzystamy znacznie poniżej tego, co dostają kraje zachodnie. Więc tak jest, no, mamy rzeczywiście więcej strat niż korzyści z tego powodu i możemy Unię Europejską spokojnie opuścić bez obaw o jakiś właśnie bilans zysków i strat. Czy Polacy w to uwierzą? No to nie wiem.
Jak rozumiem, wszystkie największe działa, yy, wszystkie dane, liczby, yy, spoty i tego typu rzeczy zostaną wytoczone w kampanii, więc ja zapytam jeszcze na koniec yy, o takie małe podsumowanie yy, tego, co pan robi w Europarlamencie. No krążą te filmy po internecie, raz tam pan nakrzyczy na feministki, raz na socjalistów, różnym tam grupom się dostaje, ale co z tego? Czy to trafia w próżnię, czy gdzieś jest jakaś refleksja, czy to jest tak ku uciesze polskiego internetu? Jaki jest efekt tego wszystkiego?
Ale refleksja tam na miejscu? Tak. No nie, tam na miejscu to nie. To bym się nie spodziewał. No zresztą to już byłoby bardzo optymistyczne, gdyby wierzyć. To chyba w ogóle nie ma w historii parlamentaryzmu zbyt wielu przypadków, że ktoś wyszedł na mównicę i przekonał audytorium do tego, że, że, nie, że nie miało racji, że się mylili. Więc no, tutaj też ja tego zupełnie nie oczekuję. To raczej jest taka działalność skierowana rzeczywiście bardziej na, na wyborców polskich niż, niż na tam kolegów posłów z egzotycznych komunistycznych ugrupowań. Zresztą to też w odpowiedzi na czasami spo, spotykany zarzut, z którym się spotykam, że, że nie mówię po angielsku, żeby oni lepiej zrozumieli, no ale no, oni i tak tego, tam nikt prawie tego nie słucha. No, na tych debatach to tam ledwo dwudziestu trzydziestu posłów się, się stawia. Ja mówię tak naprawdę do, do, do wyborców w większości, to znacznie więcej ludzi będzie tego słuchało potem w internecie i to raczej Polaków niż, niż tam tych dwudziestu na sali, więc no, to się zupełnie by mijało z celem. Mówienie po angielsku tylko utrudniałoby odbiór. Natomiast same te przemówienia to jest tylko część tam mojej działalności. Ja staram się też robić taką działalność merytoryczno-edukacyjną, no właśnie takie raporty jak ten o, o opiniach Polaków o, o, o Unii Europejskiej, czy na temat praworządności proceduralnej. To jest też bardzo ciekawe opracowanie przygotowane przez Ordo Iuris na temat tego, jak procedury parlamentarne wyglądają w świetle regulaminu i standardów demokratycznych w ogóle. No i diagnoza tutaj jest no wręcz miażdżąca. Będziemy po raz kolejny prezentować ten raport w Polsce. Więc taka, taka działalność, produkcja jakichś tam filmów dokumentalnych, która trwa w tej chwili, to też jest część tego, co próbuję tam w ramach tego mojego mandatu zrobić. No, więc staram się po prostu nagłaśniać sprawy właśnie na użytek raczej wyborców, niż tam działać coś wewnątrz parlamentu, bo to jest działanie raczej tak skazane na zupełnie na, na, na porażkę. No nie, na, na, jak już tylko moje nazwisko zobaczą gdzieś tam przy poprawkach, jeszcze poprawki na początku składałem, teraz już raczej też coraz mniej mi się chce to robić, bo to jest tylko naprawdę taka do wiwatu robota. Każda moja poprawka będzie odrzucona, dlatego że jest przy niej moje nazwisko, więc, więc tam mówię na mojej komisji, bo ja mogę tylko na komisji składać poprawki jako poseł niezrzeszony. Na salę plenarną to muszą już grupy polityczne, więc tym bardziej jest to, jest to, jest to utrudnione i no taka działalność w tej, w tej kadencji, w tym układzie sił jest, jest raczej jałowa, więc to rzeczywiście bardziej skupiam się na tym, żeby jakiś przekaz y, tworzyć, żeby ludzie mieli ciekawy materiał do przemyśleń przed kolejnymi wyborami, niż tam, żeby się silić na przekonywanie socjalistów z Portugalii do tego, że nie powinni być socjalistami.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Zachęcamy do wspierania kanału Nam Zależy w serwisie Patronite.